Half-Life trzy coraz bliżej. Nowe tropy wskazują na zaawansowany etap produkcji. Jestem gigantycznym fanem Half-Life'a i uwielbiam tą franczyzę. Tak naprawdę Half-Life dwa w dwa tysiące chyba drugim to była pierwsza gra, którą sobie kupiłem za własne pieniądze. Także spoko. No, wcześniej kupowałem gry za mamy pieniądze, albo za taty pieniądze, albo pożyczałem od sąsiadów, jakby kto pytał. No i teraz oczywiście spekulacje na temat Half-Life'a trzy trwają od tak naprawdę premiery Half-Life'a dwa, ale ostatnio przybierają na sile. No i zobaczcie, widzicie ten obrazek tutaj, no nie? Jest napisane H L X F S R trzy minimum czy min reactiveness. W kodzie najnowszej aktualizacji Deadlock, a także w plikach Dota dwa i Counter-Strike dwa odnaleziono odniesienia do H L X i wszyscy myślą, że to jest Half-Life X, czyli Half-Life trzy. Tylko ja się zastanawiam, dlaczego te pliki, y, znaczy dlaczego te, te, ten wiersz znalazł się w Docie i Counter-Strike'u. Jest tutaj też odniesienie do F S R trzy, czyli do takiej technologii A M D, Fidelity F X Super Resolution, co może wskazywać na optymalizację wydajności w końcowej fazie produkcji, bo takie optymalizacje F S R są w grach jakby na końcu, na ostatniej prostej. E, no i powiem Wam, że ja bym bardzo chciał coś takiego zobaczyć. Mm, Half-Life trzy to będzie gra gigantyczna, tylko że powiem tak. Wróćcie tutaj za pięć lat i my nadal będziemy czekali na Half-Life'a trzy. Jestem prawie pewny. Mamy tutaj też więcej informacji, e, nowe szczegóły. E, gra zapewni zaawansowane interakcje z N P C-ami. W ogóle ten tytuł brzmi, jakby ta gra już była oficjalnie zapowiedziana. Jakby gra zapewni, ona to zrobi. Kolejnymi szczegółami podzielił się youtuber Tyler McVicker, który specjalizuje się w wyciekach o trzeciej części Half-Life'a. Half-Life trzy budzi obawy... Aha, Half-Life trzy budził obawy zewnętrznych testerów, ale ostatecznie studio podjęło decyzję, aby kontynuować ten projekt. Co więcej, ma być bliski ukończenia. No tu chodzi o ten F S R, F S R trzy. E, zresztą tutaj jest jeszcze raz to powie-, powiedziane. Half-Life trzy nie zmieni formuły poprzednich odsłon i będzie pierwszopo-, pierwszoosobową strzelanką dla jednego gracza. Z dużym naciskiem na interaktywność i symulację świata, w tym możliwość prowadzenia pojazdów. No, generalnie pojazdy można było prowadzić już w poprzedniej części, a prawdopodobnie nawet jeszcze w jedynce, chociaż nie wiem, w jedynkę nie grałem.
Um, także to nie będzie żadna nowość. Była też interakcja z N P C-ami i to całkiem rozbudowana, jak na tamte czasy, jak na czasy premiery Half-Life'a dwa, także ja nie wiem, czy to jest jakaś taka super giga nowość, no ale hej, napisali newsa, ciekawy tytuł, um, także jestem. Wiecie, co jest jeszcze ciekawego? Najnowsza promocja na stronie partnera kanału, czyli eneba kropka com, do którego link jak zwykle znajdziecie w opisie. Między szóstym a dziesiątym marca z kodem P L D E A L dostaniecie osiem procent zniżki na wszystkie karty podarunkowe i subskrypcje. Trzy zamówienia na jedno I P, dodatkowo maksymalnie w jednym koszyku może być sto pięćdziesiąt euro. No i wiecie, taki kod to jest darmowe osiem procent, także dlaczego by nie skorzystać? Pamiętajcie, kod P L D E A L. No a teraz mamy Dragon Age Veilguard. Nie jest hitem nawet w P S Plus. Gracze mówią, nie. Generalnie jest mnóstwo narzekania na tą grę. Zasłużone, niezasłużone, nieważne, nie to jest jakby tematem tego, tej dywagacji. Ale gra jest teoretycznie w cudzysłowie, powiedzmy, za darmo. No i <laughs> nikt nie chce w nią grać nawet za darmo. O Boże. Ehm, znane niegdyś uwielbiane studio złożone z weteranów gier R P G. Kultowa marka posiadająca wielką liczbę fanów jest. Gra triple A w kilka miesięcy po premierze dostępna na P S Plus Essential. Oczywiście, że jest, ale idzie średnio. No tu oczywiście dali sobie reklamę, a ja powiem wam, Eneba jest tańsza. Um, no i teraz statyki, statystyki P S N Profiles. Sprawdźmy sobie, gdzie tu jest ten Veilguard. Jest. czternaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt ludzi chyba ma to na PlayStation. Nie wiem, jak te statystyki przeczytać, bo pierwszy raz je widzę. No ale na przykład porównajmy do Marvel Rivals i ma siedemdziesiąt jeden tysięcy. To ma mniej więcej, nawet Żółwie Ninja mają, Cowabunga Collection ma więcej ownerów, czyli właścicieli. Także, <laughs> Jezus. Tytuł powoli wspina się w górę, bo jeszcze niedawno był poniżej God of War Ragnarok czy Jedi Survivor. Być może zbliżający się weekend zmieni sytuację. No, mam nadzieję. Ja chcę, żeby ta gra osiągnęła w P S Plusie taki sukces, żeby twórcy już zaczęli myśleć nad kolejną grą z tej serii, bo czemu nie? <laughs> A jeżeli nie masz P S pięć, no to spoko, możesz sobie wypożyczyć, ponieważ Sony rusza z oficjalną wypożyczalnią konsol. Tylko nie wiem, jak to ma działać, to znaczy zaraz się zobac-, zaraz się przekonamy.
Jak na razie pierwsza usługa oficjalnego wypożyczenia konsoli P S pięć ruszyła tylko w Wielkiej Brytanii. Można to zrobić dzięki PlayStation Direct, czyli oficjalnemu sklepowi niedostępnemu w Polsce. No być może u nas będą to sklepy typu Euro R T V albo MediaMarkt, coś takiego. Wypożyczalnia Railo wraz z Sony oferuje dostęp do sprzętu od nawet sensownej kwoty jedenaście funtów miesięcznie. jedenaście funtów miesięcznie? To jest pięć, to jest pięćdziesiąt złotych miesięcznie, powiedzmy. No to mogę sobie wypożyczyć na rok za sześćset złotych. No to teoretycznie koszt nowej konsoli albo wypożyczenie. I to ma sens, bo mogę sobie ją wypożyczyć na powiedzmy trzy lata i kiedy będę chciał, wyjdzie gra, którą chcę, płacę pięć dyszek, gram w mie- miesiąc i na razie. Aha, tutaj jest ok. E, mamy leasing na dwanaście, dwadzieścia cztery albo trzydzieści sześć miesięcy, płatnych co miesiąc. Dobra, rozumiem. Czyli wypożyczam sobie na rok, gram we wszystko, co chcę i robię sobie przerwę. Moim zdaniem za tą cenę to jest świetny pomysł, tylko że jest problem, bo to jest cena w Wielkiej Brytanii. W Polsce ta cena pewnie będzie dwieście złotych na miesiąc albo trzysta złotych na miesiąc. Jestem przekonany, że jeżeli takie coś by wprowadzili, no to, no to będzie po prostu taka cena i tyle. A jeżeli chodzi o P S Pro, no to trzeba zapłacić trzydzieści pięć funtów. No i tu już się robi dr-, droga zabawa. No a jeżeli chodzi o ceny, no to G T A sześć. Jakiś czas temu zrobiłem taki materiał, czy G T A sześć może kosztować czterysta złotych, czyli sto dolarów. No i okazuje się, że coraz więcej osób mówi o czymś takim. G T A sześć za sto dolarów, ale dzięki temu mają być bonusy. No i kolejny analityk twierdzi, że Take-Two ma taki plan. Powiem szczerze, że za G T A sześć jestem w stanie zapłacić te sto dolarów. Przemyślałem sprawę, jestem w stanie zapłacić, ale za inne gry no nie bardzo. Myślimy, że firma chce sprzedawać tę grę w bezprecedensowej cenie i podejrzewamy, że jest w stanie zaoferować odbiorcom powód, żeby zapłacili sto, a nawet więcej dolarów za egzemplarz, napisał Michael Pachter o potencjalnych planach Take-Two w swoim raporcie, do którego dotarło V G C. No i chodzi tutaj o to, że, e, będziesz miał dodatki, jakieś bonusy, więcej gotówki na start, czy nie wiem, lepsze bronie, no to cokolwiek, nie wiem, to jest pomysł, po prostu tak sobie rzucam, em, z dupy, że tak powiem, pomysły. Także jakiś dodatek dostaniesz, albo na przykład wczesny dostęp. Pewnie to jest takie typowe, na przykład dwa dni wcześniej albo trzy dni wcześniej, na pewno nie dłużej, ale, ale dwa dni wcześniej powiedzmy. Także za G T A sześć tak, za inne gry nie. No i właśnie.
Dwa, trzy dni temu miała premierę G T A pięć Enhanced, czyli taki next gen dla G T A. No i generalnie powiem Wam, że nie jest zbyt kolorowo. Jest masa błędów, ludzie, bo tam trzeba skopiować jakby swoją postać na nowe jakby, no nie wiem, na nową wersję gry, o tak. No i okazuje się, że ludziom na przykład nie działa G T A Enhanced czy tam Next Gen, albo się tak gigantycznie zacina, że nie da się grać, bo mają zbyt słabego kompa i nie da się już tego cofnąć. Być może Rockstar to naprawi jakoś, ale na razie ludzie są w dupie. Na Steamie tytuł zebrał czterdzieści dziewięć procent pozytywnych opinii, podczas gdy standardowa wersja, czyli G T A pięć normalna, ma osiemdziesiąt dwa procent pozytywnych, e, opinii. Rekord aktywności również nie jest imponujący i to tylko w cudzysłowie sto pięćdziesiąt siedem tysięcy osób. W przypadku G T A Legacy to sto dwadzieścia tysięcy, czyli trzydzieści tysięcy więcej niż w przypadku zwykłego G T A. Głównymi zarzutami jest słaba jakość techniczna odświeżania, w tym oczywiście gorsza wydajność, a także wielu, według wielu niewystarczające poprawki wizualne. No kto by się mógł spodziewać, tutaj macie jakieś takie porównanie. E, według mnie, no, no tak. Czy to wygląda na tyle... Na, na, czy to, a, a, no, nie, no nie. To nie wygląda, to nie wygląda lepiej. Po lewej macie zwykłą wersję, po prawej ulepszoną. To znaczy, okej, wygląda to lepiej, ale no, to nie jest to jakoś super giga lepsze. Jest trochę lepsze, okej. I gdyby to było płatne, to ja bym tego w życiu nie kupił. Nie kupiłbym tego. Ale na szczęście jest darmowe. Na szczęście dla Rockstar. No ale dużo osób narzeka, bo większość osób gra na ziemniakach albo, nie wiem, na kalkulatorach. No i im to nie działa. Także no nie wiem, dajcie mi znać, czy gracie w G T A pięć Next Gen, a tymczasem na razie.